Powodów y, przeprowadziłaś się to, tutaj do, do Reszla, ile miałaś wtedy lat? Bo to też jest ciekawa historia.
Należałoby chyba zacząć od tego, że tutaj nam sprowadził nas, że tak powiem, mój najstarszy brat. Może kilka słów o nim, na jego temat, ponieważ on spędził całą okupację w lesie, że tak powiem. Partyzantem był, był dowódcą, był pod y,
Batalionów Chłopskich, tak?
batalionów chłopskich, był kapitanem. Później po wyjściu, po, po zakończeniu wojny, prosto można powiedzieć z lasu zabla, zabrali jego, no i wielu innych, bo honorowo wyszedł ze swoim wojskiem z lasu. Uważał, że już wojna się skończyła, będzie normalne ży- życie. No i zaraz zapakowali ich do wagonów i wieźli na Syberię, do Rosji. I tam przebył prawie trzy lata, bo w czterdziestym piątym zabrali go zaraz prosto po wojnie. I e, gdzieś pod, pod koniec trzeciego, no nie zupełnie, no w każdym razie niecałe trzy lata, bo zdecydował się uciec stamtąd. A y, dotarcie stamtąd do nas zabrało mu prawie osiem miesięcy. Pieszo. Cały czas, wiadomo, kawał drogi i różne perypetie, wiadomo, przecież to nie, nie szło się tak jak na spacer. O, żywił się korzonkami, liśćmi, czym się dało, co, co napotkał po drodze, to aby nie umrzeć. W każdym razie dotarł jakoś szczęśliwie, dzięki Bogu, do domu i postanowił po pewnym czasie, tam po kilku jakimś czasie, że yy, no zdecydował, za, można powiedzieć, za rodziców, że postarają się tutaj o gospodarstwo jakieś, znaczy on znajdzie, jak to po wojnie były wolne gospodarstwa. I ten mój kochany braciszek właśnie przyciągnął nas tutaj. A później to, to tutaj, jak żeśmy przyjechali, znowu od nowa tyranie, bo to już, to już nie było zaraz po wojnie, tylko był czterdziesty ósmy rok. To były tutaj ugory, odłogi strasznie zaniedbane, tam gdzie myśmy akurat zajęli. To ten tata biedny to się tak napracował, bo już starsze rodzeństwo, już odeszli wszyscy, tylko w nas zostało dwoje, troje, troje dzieci, przepraszam. I, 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 ta, i rodzice. Siostra miała najwięcej dwadzieścia lat, a ja miałam czternaście lat, jak przyjechaliśmy. I brat jeszcze był młodszy ode mnie, bo miał, no jak ja czternaście, to mieszkaliśmy w Lubelskim, koło Białej Podlaskiej najbliżej, bo to też dziesięć kilometrów było do, do Białej Podlaskiej, ale trochę muszę powiedzieć, że wywodzę się z trzynastoosobowego rodzeństwa.
On Z tamtych, w tamtych terenach.
Po prostu. Rodzice mieli trzynaście. Ja jestem przedostatnia. No i tutaj jak przyjechaliśmy, więc koń-, skończyłam akurat podstawówkę.
Tutaj, bo w kwietniu przyjechaliśmy, to jeszcze trzy miesiące tutaj do tego i zdałam tę podstawówkę. Ukończyłam, a później po, po, poszłam do zawodowej szkoły. Najpierw to mieliśmy lekcję tu, gdzie teraz dwójka była naprzeciwko domu tego wychowawczego, co tutaj, ta, ta, to tam mieliśmy jakiś czas lekcję.
Ten mały taki budynek, tak? Dwójki? Mhm.
To znaczy tu była nasza, bo jeszcze zawodówka była też tu, gdzie jest w tej chwili, no teraz już nie ma.
Było. Mhm.
Była tutaj koło małego kościółka, co tego, tutaj, tutaj te, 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 ta szkoła. To tam był, była, y, chodzili ci, którzy mieli y, warsztaty drzewne, jak to nazwać, stolarskie, o właśnie.
A stolarskie, tak?
A tutaj, gdzie myśmy chodziły, to miałyśmy krawieckie. Później nas przenieśli, to tutaj chodziliśmy chyba tylko rok, czy, czy pół roku nawet tutaj i przenieśli nas tam właśnie razem koło tej, do, razem do tej, tam na Podzamcze właśnie, przy tamtą szkołę też.
Na Podzamcze, no. Mhm.
I tutaj pan dyrektor zdecydował, wiedział, że nam się ciężko wiedzie, przyjechaliśmy dopiero w ogóle i był bardzo sympatyczny, bardzo w porządku człowiek, wspaniały.
A kto był dyrektorem?
Pan Wilczek zaproponował mi, żebym do południa na pół etatu pracowała w biurze u nich. No zarobię troszkę, chociaż parę złotych. No oczywiście zgodziłam się, byłam tak maszynistką, można powiedzieć. Pisałam na maszynie przeważnie, tam cośkolwiek tam pomagałam jeszcze księgowemu, czy coś tam trzeba było. No i w ten sposób y, zarobiłam sobie zawsze parę złotych i rodzicom było lżej, ja im pomogłam też i tam jak mogliśmy, tak żyliśmy. No i <clears throat> ja zaczęłam, no jak zaczęłam chodzić do tej podstawówki, początkowo dochodziłam z Klewna, a tym bardziej, że myśmy mieszkali nie w, nawet nie w, nie w Klewnie we wsi, tylko jeszcze kawał za miastem na kolonii. To szczerze mówiąc, że ho, ho, ile miałam wrażeń. Jak szłam, jak myśmy się wieczorowo uczyli, wieczorówkę mieliśmy, to później się, jak, jak się wyszło, to było zupełnie ciemno, a bywało, że jeszcze były y, te zetempowskie zebrania jakieś później jeszcze coś, nie? <laughs> To później było strasznie późno i szłam późno i modliłam się i co tylko robiłam i biegłam i, i pomału i tego, żeby dotrzeć jakoś do domu. Bałam się, no potwornie się bałam, co tam mówić.
A czego?
Znaczy duchów. <laughs>